Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku z serii Pyknijmy w League of Legends. Witam się z wami DeeJayPallaside w nowym trybie, który wprowadzony został na prima aprilisowy żart przez Riot, czyli Ultra Rapid Fire. Witam się z wami również Szpyrek, Mielonka, Prolux
Siemanko.
Siema.
i Wafel.
Moja dzida was wszystkich penetruje.
Tym razem nie je, bo nagrywamy drugi odcinek, bo poprzedni nam nie poszedł.
Twoją mamę.
Teraz zrobiliśmy to o wiele, że tak powiem...
dwadzieścia cztery, sześćdziesiąt.
Ile?
sześćdziesiąt.
O kurwa, aż tak źle było?
Mhm.
Dlatego zamknąłem oczy.
Aha, no dobra. Okej. W takim razie zaczynamy.
Sprawdź
Kazali mi wziąć Syndrę, ponoć taka fajna i w ogóle, to się okaże.
No weź kół rzuć.
No, mówisz?
Rzuć kół. Znowu.
A, w ogóle nie ma cooldownu, spoko.
I wiesz, później ulti wali za milion.
No zobaczymy.
Ten to topa.
Czekaj, kogo ja tam mam na midzie? Zilana czy Dzidali?
Nie wiem, Widal chyba.
Dali raczej.
No to się, to się okaże. E, no, także w trybie generalnie chodzi o to, że mamy cooldowny na poziomie zero. Kurwa, ile ona tych kulek może tutaj napierdolić?
Nie, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt procent.
Co osiemdziesiąt... A, zmniejszone cooldowny, tak?
Mhm.
No, czyli generalnie na przykład flasha mamy co, co minutę.
Buła i wiesz, raz, raszujesz tego, Relaya jak coś, nie?
Mhm.
Relay Rabadon.
Ała!
Angel.
Uważaj, daleko chyba.
Ile masz armora? osiemdziesiąt dziewięć, ładnie.
Ona mnie będzie denerwować tymi dzidami.
I nie bierzesz w ogóle tego silensa, chociaż, nie wiem, weź na pierwszy poziom tylko.
Ej, ale ta grupa gra spokojniej, bo tych poprzednich co mieliśmy...
Czemu ty wziąłeś Ignite'a na tym bazie?
Bo będzie O P.
Może lubi.
Syndalka.
Stawiaj tu warda, stawiaj tu wardę. Aha, dobra.
Bo może lubi. Ej, ale zobaczcie, jak u nas się to fajnie ułożyło. D y, flash, ktoś tam ma później D teleport, D flash, D teleport, D flash.
No.
No oczywiście Szpyrek musiał wszystko zepsuć, jakby inaczej.
Szpyrek wszystko zjebał, musiał wziąć
Czemu?
Kretyn,
Ignite'a.
Aha.
idiota, pacan, debil, frajer, śmieć, pedał. Więcej mi się nie chce.
<laughs> Dobra, stoimy za creepami.
Brawo, stoimy za klipami, wyrwał dzidę w pysk, no.
No, ona
O,
Brawo,
dostała już.
a tutaj
Palas. Brawo, brawo.
Ale ona będzie mnie wkurwiała, bo ona się będzie healowała.
Odejdź.
Ile masz tego?
<laughs> jeden sześć, ale później się będzie zmniejszało.
I co, będziemy się tak wymieniać?
Nie mają Ignite'a, to dobrze. Nie mogą mnie pokonać.
Dobra. Jakiś gang, teleport na bota, coś?
Trzy sekundy jeszcze.
Bo ty, czemu oni blue zrobili, debile?
Nie wiem.
Cooldowny.
No ale ile tych cooldownów mają, no bez przesady.
dwadzieścia procent plus.
Czekaj, czy ona ma...
Kurwa, jaka mobilna gra.
A, wy macie tamtego. O, czekajcie, patrzcie, patrzcie, wpadam. Wpadam, wpadam, ej!
Gdzie?
Ło, kurwa, to żem wpadł. <laughs> To wpadłem.
Czekali.
To aż się napiję z tego powodu. Ale macie chyba Eza.
No i kurwa Mystic.
Oj, jest!
Mm-mm.
Zapominajmy o tym, że Hecarim to jest O P kurwa ścierwem.
No.
O, będzie wyrównany mecz. Oni mają O P ścierwo Hecarima. Znaczy oni ogólnie
Ale w
Ktoś się teleportuje?
mają bardzo mocny.
ogóle ten Ezreal, uważajcie, plecy wam robi.
Teleportuje Przemek.
Ten Ezreal co chwilę tej...
Może.
To E używa. Chore. Nie powiem.
Banana Power!
O, nice, ładnie. Banany, banany niszczą.
Tak. To Soraka jest przejebana. Zajebisty wart. <laughs>
<laughs> Brawo.
I co mi zrobisz?
Tak myślę, wziąć to E czy nie? To w sumie jest jakiś damage, nie?
Na pierwszym poziom tylko, żeby silensować ich i maksuj tego heala, a później ten starter.
Przejebane w skrócie ziom. Hecarim solo dubla robi. A nie.
Nic nie robi. Jestem lepszy.
Prawie.
Potrzebuję więcej creepów.
Ja nie mam heala jak co. Czekaj chwilę, przerwij trochę
Kurde,
O fuck.
tylko.
jakiś lifesteal by się przydał chyba. Znaczy, nie lifesteal, tylko magic, yy, vampiric. Kurwa, jak to się nazywa?
Lifesteal.
Nie.
A co?
Umaga, jak się nazywa?
Pelwam.
Magic lifesteal.
Spellvamp, o. Wafel, dobrze.
Ale Przemek, ty jesteś chujowy.
No. O, idź tam, idź tam, fiduj, no, no brawo, brawo, no, no brawo, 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 no
No, <laughs> co?
O kurwa, zgarnąłem ci idę.
brawo, debilu. Dobra, nara, nie gram z tobą więcej, fiderze tępy, Jezu. Ej, weźcie się ktoś z nami, nie chcę z tym kretynem grać.
No, czas się zrecallować. Z kim?
No z, z Proluxem, no, patrz co on człowieku zrobił.
O Jezu, dobra, marudzisz.
O, spam, spam na rymu.
Czekaj.
No.
Maseczka. Maseczka, żebym był piękniejszy.
I znowu Hecarim.
Nie.
Boże, on mnie nie cierpi.
Nie da rady.
Kurwa, O P gówno jebane, no.
Ej, wbijam do was na bota, jak... Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Ja nie znoszę Hecarima na tym trybie, naprawdę.
Oni nie wiedzą, że tutaj jestem, prawda?
Ja to to jest...
Nie wiadomo.
Dobra.
O P.
No nie wiedzą.
Dzisiaj mia miałem Hecarima, co miał trzydzieści dwa bodajże. Na tym trybie, więc wiem, jaka to jest kosiarka z tego jego Q.
No to oby ten nie miał. A ten ile ma już? pięć jeden, aha.
Kurwa.
D J, idź sobie.
Jak na bota przyjdzie wam Hecarim, to zobaczycie.
No nie, bo ja chcę pomóc. Ale dostaję obrażenia za duże.
Pomożesz. Nie pomożesz, no.
Czekaj, Hecarim! Ej no, wyrzuciłem go przecież.
Ujebał nas. Ja pierdolę.
Kurwa, to moje E nie działa na jego ulti? Jaka szkoda.
Przemek, co po rolaju?
Rabadon.
Okej.
Buty jakieś.
Kurde, Szpyrek, powiedziałeś, żebym pyk-, piknął tą Syndrę, a...
Jebać buty. Trzeba umieć grać jeszcze.
No, pff, no właśnie.
Zostać to już.
Idź stąd.
No nie, on cię zabije.
Dobra, Przemek.
<clears throat> On... Przejebany, przejebany jest.
Przemek czeka na mnie.
Ojej.
Czemu, czemu nam się zawsze takie trudne coś trafi, kurwa? W zeszłym meczu Kata, teraz Hecarim.
Aha.
Już kurwa, mały gnoju.
Patrz to.
Rób go, tam jest double buff.
Masz szósty, więc wystarczy, że jednym hitem go
Hmm.
O!
Wow.
wyjebiemy i...
O Boże, będzie dalej.
O, może się zwake-upujemy. Nie dostajemy przynajmniej tak bardzo w dupę jak w poprzednim meczu.
Uważaj, teleportuje się coś. Cofaj, cofaj, cofaj. Spokojnie.
U mnie jest S S, więc be careful.
Czemu on ma ulta co pół sekundy?
Kto?
Twój stary.
A, to sorry.
<laughs>
Wow, a ja się wystraszyłem, że coś mnie atakuje, a to twoje ulti. <laughs>
Tak. Coś cię atakuje.
Nie serio, tak myślałem. O, Hecarim.
O dobra, to było Przemek.
O chuj, o chuj. Jak...
Bardzo O P.
Co, co, co źle?
Kurwa, co on robi? Co on... To jest kurwa żniwiarz na Summoner's Rift.
A Hecarim źle. Nie da się, nie da się.
O Boże, on będzie nas dopierdalał.
Nie, on już nas napierdala.
Kurwa, no teleportują się znowu.
A to ja też tak zrobię. Tylko czekaj.
Przemek, uciekaj, uciekaj. No nie mam ciągle heala.
Kurwa, ja szósty by mi się przydał, muszę wbić.
Lol na stunie, serio?
Co?
Hmm.
Dostał bułę. Policzka.
Ty też.
O, teraz ulti.
Hecarim.
Gdzie?
To tobie.
Kurwa, chciałem tam się stepować. E no kurwa, zniszczyli towera, ja chciałem się do niego tepać.
Kurwa, zabrakło mi trochę.
Schodzę na bota.
Czeka na mnie.
No idziesz ze mną? Szpyrek.
Idę.
Ej, bierzemy go.
Tylko trafiajcie skillami. On nas dojebie jeszcze. O.
A kurwa.
Przemek z... A, dobra.
Chase na topie.
Na low, ale daliśmy radę. Muszę zrecallować i się tepnę. trzynaście do osiemnastu.
Kurde, ała.
Daję okejkę.
E, ten. Przemek.
Ciśniemy go.
Czy ja ci pomogę tam, Szpyrek? Wbijam, wbijam, wbijam. Kurwa, sfleszował.
Ult?
Użyłem już.
No to chuj. Nie miałem co zrobić.
Zabij go.
To jest taki tryb, kurwa, Rambo, nie, że to jest koniec. O, wafel, o, o!
Naprawdę? Nie.
Tak bardzo bolało.
<laughs> Zmień branżę, nie graj. <laughs>
Jesteś więcej niż kałowy.
Zmień branżę i... Lol. Pozdro na Łazarskim.
Przemek uważaj. No, dobra.
No i mi się sok skończył.
O, dzięki.
Jest kupa. Wow, Dżidali.
Wchodzę się na nie dalej zaraz.
Jest bumpa.
Ja się nie wchodzę.
A coś mnie dopierdala. Aha.
S go bije.
Jasowaty.
Jezus Maria, ile?
Kurwa, domofon.
Nie idź tutaj. God damn it. Dzięki.
No problem. No Jezus mnie goni!
Joyce.
No patrz, jak mnie skubany, kurde. Nie chciał odpuścić, nie chciał.
No! No bo zginął.
O Boże, prawie padł. Jeden shuriken.
Hmm. Hecarim. O, tak. No siema.
Nie, nie zdążysz, zdążysz.
Nie zdążę.
Kurwa. Jeden minut.
No mi spierdolił, kurwa. Nie wiem, nie wiem gdzie. Może tu pójdą?
Ambitny teleport. <laughs>
No chodź. O, kurwa!
O kurwa! Heka.
Gdzie? A, to...
Na topie.
What the pipa.
O, S na S-a, uwaga! Uwaga! No, ładnie, krz... No, ładnie, ładnie.
No.
Co ten Jason?
dziewięćset osiemdziesiąt.
Ło.
Movement.
I'm coming for you. Oj, patrz, Hecarima.
Nie, tylko nie on. Weź go, weź go.
No ale...
Nie da się.
Widzisz, tyle mogę zrobić. Tyle co nic. Ała! Kur...
Dobra.
Będą dzidy leciały, będą leciały dzidy.
LOL! Co się właśnie wydarzyło?
Wombo combo! Wombo combo na japę poszło.
No. Ale jakie?
No w kota się zmieniaj.
Ty, Prolus gra?
<coughs> A czemu? A właśnie.
Domofon poszedł Caitlyn odebrać. Śmieć spasły.
Sprzedał się.
Mówcie, że jest gruby i żeby poszedł znowu na siłkę i ze scyzorykiem jak przyjdzie.
A czemu?
Bo chodzi, jest gruby, chodzi na siłownię ze scyzorykiem.
A.
No tak mniej więcej.
Ok.
Nie, tylko nie on.
No chciałbyś.
No nie, spierdalaj mi. Kurwa, głupia dzida, ale ona tak... Jak nią grałem, to, to było fajne, bo to mogłeś sobie skakać ile chciałeś i w ogóle, ale...
To roślina to jest.
Karim... O, Zilan! Patrz, patrz co się dzieje. Co robi.
Ilonka tak bardzo nie trafia.
O, ładna dzida wafel.
Może dziękuję?
Zamknij pysk, kurwa, jest przecież czwarte gry wieśniaku, jeszcze oczekujesz podziękowań.
Dziękuję.
Gówno dostaniesz.
Właśnie, byłeś A F K.
Co? Co? A, żem ci w pysie wyrwał. No tak, tam było ładnie, ale zesrane. Jezus Maria, ale to mnie klikał.
Ale tu był dodge taki, kurde, no nie powiem.
Pallaside, Rabadon, Relay teraz lecisz.
No zaraz, kurwa, nie? Nie mam siana na to wszystko.
Już! Masz mieć hajs, już, już.
Z dupy ci wytrzasnę.
Z YouTube'a.
Goń, wafel, goń!
YouTube'a.
Nie daj, nie daj. Bij się z nią, nie wiem. O, dobra, ona jest nasza teraz. Dawaj jej.
Czeku, piszesz, piszesz do Riotu, że jesteś youtuberem i oczekujesz od nich dziewięćdziesiąt procent stat więcej na ten.
No jak? Aha. Nie!
O kurwa.
Nie!
No to mam przejebane.
Co się właśnie, kurwa, skąd? Dobrze, wa- o nie. Ja już chciałem powiedzieć, dobrze, wafel, uciekłeś.
Czego się nie da zabić?
A tu chuj. Nie uciekłeś.
To jest Hecarim, przed nim się nie ucieknie.
No jakby się... Czemu Dzidali by dałoby radę jakoś.
Nie, nie da rady, nie da rady.
Wow! Co ten S B E?
O nie, bez kitu żniwiarz na Summoner's Rift.
No, przesrany jest Hecarim. Sratym idiotem, kurwa, życiem.
On co chwilę ma E. Czy tam Q.
Movement z dupy, damage z dupy.
Ta.
Hmm.
Czyli co on ma, co on ma?
Oni na Barona idą.
To jest Q, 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 Q.
On ma zero przecinek jeden z cooldownu na Q. Tylko Q, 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 Q. A z tego bije po trzysta.
Idziemy na Barona?
Jaka kosiara.
Nie. Ej, czekaj, Zilan tutaj biegł.
Soraka killing. Że...
Hmm. Pewnie... Ej, czekaj, ktoś tu robi Barona. Ej, robią...
Hecarim robi sam.
Oni...
Hecarim robi solo.
Robią, robią.
Nie, to robi ten. What? What? Kurwa nie. To robił Jace.
Z Hecarimem.
Hecarim gdzieś tam z boku. Oj kurwa, skąd ja taki damage dostałem teraz? Mój Boże, ile H P. Cofam.
Puszcza dzidy.
Zilan, przepraszam, yy, robi nam backdoora.
A ja wiem, że to jest Zindala. Ich, kurwa, ziom.
Sra dupą.
Widziałeś?
Co się stało?
Tych wombo combo?
Nie, ale wiem, że to jest Zilan.
O kurcz.
Nie wiem.
Karim mnie z ulta na Fiża odepchnął,
Dzięki.
Co ty kombinujesz?
wiesz, wystraszył się mój champion i zaczął biec w drugą stronę.
Ej, ziomek! No kurwa, co ile on ma tego ulta?
Prosto pod dzidę.
No co gówno.
No, wypierdalaj.
Robię barona.
No pa, pa jak mu H P schodzi. Co, co on robi?
<clears throat> Komu?
Baronowi.
Aha.
No baranowi jak schodziło tym Hecarimem obsranym śmieciem grubym niedorozwiniętym.
O kurwa. No nie, ja nie miałem szans. Dobrze, Prolux.
Chili w długą. Starka już, chili.
O, jak ładna dzida! No, wafel. Wafel ładnie.
Do bazy się ktoś tepa, uważaj S.
Full profeska. Hecarim, o kurde. Grubo.
Ziomek.
Czekaj, ja tam wlecę wafel gdzieś. Na tepie, na tepie mogę.
Dzięki.
Lelo.
Czekaj, wchodzę, wchodzę.
Milonka giniesz. Tego się nie da zrobić. Nie idź tam.
Aha, o kurwa, widać mnie. Dobra, chujowo.
O. Jest problem. S! O kurwa!
O chuj, o chuj, to kurwa! Skąd ich się tu tyle wzięło nagle? No nieźle, dwa na dziesięć.
Uciekaj, Wafel.
Co jest na topie? Wafel, ale masz pierdol teraz. O ja.
Całek.
No nieźle. Oni sobie teraz popuszczą.
Kurde.
Dobra, macie Zila, Zila, Zila.
A?
Dobra, dziadek
Ładnie Kennen.
O, dzięki.
ginie.
Teraz double kill. Kosiarz. Kosiara.
Jaki to jest bezsens.
Co jest chuje, wypadł.
Ile przy nim staliśmy?
What?
Szpyrek, ile przy nim, ile on przy mnie stał? Pół sekundy?
Dwie sekundy. Nie no, sekundy.
Kurwa, z, ja znikam jak po prostu
No, to w sekundę mi zdjął tysiąc damage'a z tego Q twojego pseudo, czy co to jest.
gry z Biedronki za dziesięć złotych. Jest przejebane. Ula Boga.
No, Prolux, zaraz giniesz nawet bez tego. No właśnie, właśnie to jest to, co mówiłem.
You got the,
Kurwa, aż se sfleszuję aż.
Who's next?
Znaczy steleportuję się. Do Eza idę. Pewnie mnie chuj porobi. No nie, ej, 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 ziomek, ziomek.
Tomek umierać.
No ziomek.
Nie, no dobra.
Trzy autoataki.
No nie.
Kurwa, ta Syndra jest tak słaba. Żartuję, nie jest słaba, ale ja nie umiem nią grać.
Ła, Kandida.
O, wafel, ale no to się wjebałeś teraz.
To nie Hecarim, wszystko tylko nie Heka.
No, nie dali.
Dobra, Dzida.
Czekaj, Ezu coś... O, ładnie, ładnie. Ej, oni bez tego Hecarima by pewnie dostali w dupę.
No.
Co kurwa?
Nie!
Widziałeś ten speed?
Biegnę, biegnę, szpylo.
Ujebać go w końcu trzeba.
Meltować go, meltować go!
No, dobrze. Kurwa. Ej, widzieliście tego speeda, jak on wyleciał?
No z Homeguardami przecież.
Ja. <laughs> Miałem kupę w gaciach.
Ja.
Uważaj.
Kurwa, bo bolid normalnie.
Wafel.
Bolid.
Bok wafel. On my way.
Czemu ja to zrobiłem?
Dziwna sprawa to.
Nara.
Double kill, no ładnie.
Healuj!
O kurwa. Zrobisz dubla i cię zabiją, no. Taki chuj.
Bo trochę baza ginie.
A Baron za ile jest?
Za jakieś trzy minuty.
Za, za trzysta.
Sflashował. Nie dogonisz go, wafel już.
To the mount.
O, tu, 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 tu!
O kurwa, Hecarim! Pierdolamy!
Spierdalajcie, jak hyka jest tam.
Kurwa na firu.
Nie no, kurwy mnie. Ty, kolego, zamykasz paszczę, nara.
O, leci ulti, leci ulti, uwaga, uwaga, trafisz? O, prawie.
Tepa się z dupie.
Połóżcie tam tele... Ej, warda albo coś, warda.
Inspektor Gadget! Nie mam.
Teraz to już chuj.
A no to
O, Ezu. Siema. Kurwa, zginę? Nie zginąłem.
O, zgorna idę.
Kartus please. Oj, Zilan coś tam na topie. Dobra, e, czekajcie. Baron jeszcze nie wstał. Jak tam czasowo?
O pierdykam.
Nie wiem gdzie to.
Zilean top.
Rampage Legendary, Dominated, Killing Spree, bla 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 bla. Ładnie.
Ciągle. Okej.
Soraka jedzie. Ilana.
So wake me up when it's all over. Świetny wafel plan, świetny, najlepszy w mieście.
A co on robi? A idę, idę, wafel na pomoc.
Szaleje. Jak świruje pawiana, jak świruje pawiana, patrz go, pa jak świruje
Idę na pomoc. O
To idę.
pawiana, pa jak świruje pawiana.
kurwa.
Okej. Tego.
Tego dojebać w końcu.
Kurwa, ile kulek tu jest na tej mapie.
Ej, Ezreal na topie.
Ej, baza, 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 baza.
Idę, idę.
Heka one combo.
On to skończy.
Kurwa, wszedłem w to.
jeden przecinek dwadzieścia trzy sekundy padłem.
Jaki on ma... Ja kończy to.
Ja mu nie dam rady.
Nie, silne z tego.
No kurwa chuj, patrzcie.
Healuj!
Dobra, G G.
Jaki kurwa X P K jebany.
Oczywiście Nubmin nam wszystko przegrał. Kto to powiedział?
Drugie miejsce.
Było blisko. To prawie pierwsze.
Tak jest. Tak, prawie. No, takie ex aequo, nie?
<laughs> Mamy podium.
No mamy to, co Pallaside zawsze ma, srebro.
Tak, yy, dokładnie.
Silver, hehe.
Także cóż, moi drodzy, to by było na tyle tryb Ultra Rapid Fire. Więc cóż, ja was zapraszam do komentowania, subskrybowania na mojego Facebooka, facebook kropka com slash DeeJayPallaside, thumbs up i był ze mną Szpyrek, Mielonka,
Byłem.
Pozdrawiam Maćka, a Writer to Cfel.
yy, Prolux i Wafel.
Byłem.
Czuję się po tym meczu tak wyruchany, że to szok.
Że przez Hecarima.
Jak,
Tak.
<laughs>
jak po
Przez konia, przez
Koń cię
świętach.
konia.
zgwałcił.
<laughs> Kocie.
Przez konia jeszcze.
No, także trzymajcie się ciepło, cześć, do następnego odcinka, hej.